Dobra. Chodźcie się od razu, ustawmy się od razu tak jak na występie, dobra? Twarzą na razie do luster. Chłopaki! Raz, raz! Nie śpicie. To! Ty masz być na równi z Dawidem, a Radek lekki półokrąg. Tak. Lekki. W ogóle chłopcy widzicie, że jesteście do tyłu. Krok do przodu. No.
Trzymać mocno, mocno skrzypki, żeby, Boże, te smyczki, żeby wam nie leciały, bo później to wiecie, jak wygląda. Punkty niżej.
No musicie, prezentujemy się, za wszystko oceniają. Za wygląd, za niegadanie na scenie. Bo widzę, że co chwilę jest przegrywka, wy sobie pogawędki urządzacie. Nie możecie tak robić. W Betlejem Sławnym. Uwaga, ja daję tylko dźwięk na początku.
Betlejem sławnym w czasie niedawnym, Kuba bracie miły. Gdy w budzie siedział, Janioł powiedział, uśmiech się zjawił. I wnet anioł siła.
Uczestników będzie oceniać jury w składzie pani Bożena Stolarczyk, śpiewaczka, pracowała jako wykładowca Państwowej Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej. Pani Agnieszka Gregorczyk-Sinkowska, śpiewaczka, właściciel i wykładowca Prywatnej Szkoły Wokalno-Muzycznej w Bielsku-Białej oraz pani Wanda Cojda-Potasiak, nauczyciel muzyki, folklorystka, regionalistka. Witam serdecznie nasze jury. Drodzy Państwo, laureaci będą powiadomieni telefonicznie o konkursie, o koncercie laureatów, który będzie w sobotę o godzinie szesnastej. Myślę, że jutro już będziemy dzwonić i mniej więcej będzie zarys programu, jak to będzie wyglądać. Jako pierwszy wystąpią przed Państwem Górolicki od Pewlicki, to jest pozycja numer cztery, a następnie do występu przygotuje się Maja Folęga.
Betlejem sławnym w czasie niedawnym, Kuba bracie miły. W tym budzie siedział anioł, powiedział, cuda się zjawiły. Innym anioł siła Stefana, syna pobiła wesoło głosiły. Śpiewali sobie leży we słowie pieluszki powiły. Pan nieba ziemi na gołęzianie, stajni pospolite. A to do pierwsze rzeczy ze mna, że człowieczek wielki
Pójdę ją czudy do narzeczone i wezmę koźlątko. A ty, Michale, biegoj powole i uchwyć kurczątko.
I wojna skrzyneczki, a ty rękaweczki, ucieknie dzieciątko. Chłopcy małe i dary małe, słodko mu zagrali. Przesili tego pana małego i w taniec się brali. A gdy chociaż zagrał z góry, to ledwie wszyscy ze skóry nie wyskakiwali.
Pastuszkowie bracią mili, paście potem zasłodzili. Po polesu, po dolinie stanęli, piasek się zaś łowiecki. Po polesu, po dolinie stanęli, piasek się zaś łowiecki. A kiedy noc nastąpiła, jasność z nieba uderzyła. Pastuszkowie zatrzymali, zespół się tak pokochali, co się dzieje? Pastuszkowie zatrzymali, zespół się tak pokochali, co się dzieje? Cicho bracio, co się dzieje? Ja się płaczę, Grześ się śmieje. Kuba wyskoczył na górę i chwalił Bartkowi gwiazd na ziemię. Kuba wyskoczył na górę i chwalił Bartkowi gwiazd na ziemię. Bartek dostał posiada, rozumiem i do rana. Jak skoczyło same siebie narobił, sobie płacą. Jak skoczyło same siebie narobił, sobie płacą. Nastąpiła, jasność z nieba uderzyła. Pastuszkowie zatrzymali, zespół się tak pokochali, co się dzieje? Pastuszkowie zatrzymali, zespół się tak pokochali, co się dzieje? Mój teraz w imię Pańskie, otworzył wrota rajskie. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie na Sołusa królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie na Sołusa królowała.
Dziękujemy bardzo. Teraz przed Państwem wystąpi Maja Kolęga. Nie będzie Ani Butor. Ania Butor ma numer pięć, nie będzie Ani, rozchorowała się. Zapraszam na scenę Maję, a następnie do występu przygotują się Pewlankowie oraz Lena Kubańda.
Noszą twarze służą przy żłobie, przy żłobie. Kłócą, kłócą delikatnej osobie, osobie. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli. Koło sopę o północy odlegli, odlegli. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Maryja Jezuseńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
Witam serdecznie wszystkich Państwa tak licznie tutaj na naszej sali zgromadzonych na koncercie laureatów Przeglądu Kolęd i Pastorałek Pastorałka Żywiecka dwa tysiące dwadzieścia pięć. Koncert dzisiejszy rozpoczął, rozpoczął zespół Hajduki i Przyjaciele ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Pewli Wielkiej. Nagrodźmy ich jeszcze raz wielkimi brawami. A ta fantastyczna grupa, grupa integracyjna, działa pod kierunkiem pani Franciszki Hajdus, pani Renaty Pudy, Marcina Blachury i Wojciecha Wrzeszcza. A drodzy Państwo, na przeglądzie kolęd i pastorałek Pastorałka Żywiecka spotykamy się już ponad dwadzieścia lat. Konkurs nasz wpisuje się w niezwykły, magiczny czas Bożego Narodzenia i Nowego Roku, kiedy wszyscy słuchamy i śpiewamy kolędy, pastorałki, piosenki świąteczne. Ten piękny zwyczaj śpiewania kolęd i pastorałek jest niezwykle mocno zakorzeniony w naszej polskiej tradycji. Dlatego też każdego roku uczestnicy tak chętnie i licznie zgłaszają się do udziału w naszym przeglądzie, zarówno zespoły, jak i soliści. A przesłuchania do naszego konkursu odbyły się na tej sali czternastego i piętnastego stycznia. Uczestnicy Pastorałki Żywieckiej rywalizowali ze sobą w pięciu kategoriach wiekowych oraz pięciu kategoriach regulaminowych. A były to zespoły folklorystyczne, kapele ludowej grupy śpiewacze, chóry, zespoły wokalne i wokalno-instrumentalne, soliści i duety oraz soliści i duety wokal ludowy. I podczas dzisiejszego koncertu będziemy mieli przyjemność wysłuchania, obejrzenia tych najlepszych laureatów pierwszych miejsc w naszym konkursie w dwudziestej pierwszej już jego edycji.
No i drodzy Państwo, nadszedł czas, żebyśmy poznali laureatów tegorocznej Pastorałki Żywieckiej. Uczestników konkursu oceniało trzyosobowe jury i członkom tego jury pragnę w tym miejscu serdecznie podziękować. Mieli naprawdę niełatwy orzech do zgryzienia. No i trudna praca za nimi, ale wyłonili i sprawiedliwie podzielili miejsca w naszym konkursie. A w komisji pastorałki zasiadali pani Bożena Stolarczyk, pani Agnieszka Gregorczyk-Smikowska oraz pani Wanda Cojda-Potasiak. A nasz przegląd co roku odbywa się pod honorowym patronatem burmistrza miasta Żywca oraz proboszcza parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Także przystąpimy, drodzy Państwo, do wręczenia nagród. A jury w tym roku dokonało oceny dziewięćdziesięciu czterech programów artystycznych w tych kategoriach, które wymieniłam, i przyznali następujące nagrody. Zaczniemy, drodzy Państwo, od pierwszej kategorii zespołów folklorystycznych. I w tej grupie, w, w grupie wiekowej szkoły podstawowe klasy od jeden do trzy, pierwsze miejsce, czyli Złotą Gwiazdę Betlejemską, zdobywa zespół Górolicki od Pewlicki z Pewli Małej. Zapraszamy reprezentację. Górolicki od Pewlicki przygotowuje pani Martyna Butor. Gratulujemy im serdecznie. A teraz, drodzy Państwo, kategoria wiekowa szkoły podstawowe klasy od cztery do sześć. Zapraszam teraz serdecznie na scenę zespół Górolicki od Pewlicki z Pewli Małej. Zapraszam do nas, a Górolicki od Pewlicki prowadzi pani Martyna Butor i dzisiaj w ich wykonaniu wysłuchamy kolędy Pastuszkowie Bracia Mili.
Pastuszkowie bracio mili, paście po nęca schodzili. Po Polesiu, po dolinie stanęli, z tej krzewinie paź łowiecki. Po Polesiu, po dolinie stanęli, z tej krzewinie paź łowiecki. A kiedy noc nastąpiła, jasność nieba uderzyła. Pastuszkowie zaczynali, zespół się na porwali, co się dzieje? Pastuszkowie zaczynali, zespół się na porwali, co się dzieje? Cicho bracio, co się dzieje? Ja się patrzę, że się śmieje. Kuba wyskoczył na górę i zwalił matkowi długie jak na ziemię. Kuba wyskoczył na górę i zwalił matkowi długie jak na ziemię. Posiada, miłość rada. Jak skoczyło samej ziemi, narobił wszystkie uciechy sobie płacu. Jak skoczyło samej ziemi, narobił wszystkie uciechy sobie płacu. O jako mnie głowa boli, choć Józef począł powoli. Józef myślał, że mam skrzydła, a ja jeszcze tu była z pastuszkami. Józef myślał, że mam skrzydła, a ja jeszcze tu była z pastuszkami. Ujmy teraz w imię Pańskie, łączą nam
Dziękujemy bardzo. Górolicki od Pewlicki wystąpiły na naszej scenie. Zespół z Pewli Małej. Dziękujemy Wam bardzo i gratulujemy zdobycia pierwszego miejsca.